Ależ szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami. Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania meczu rozgrywek Ligi Konferencji Europy. Czuć już naprawdę wspaniałą atmosferę na stadionie. Oby przełożyło się to też na mecz.
Nie grają u siebie, więc teoretycznie warunki nie są optymalne, ale mają szansę zagwarantować sobie prawo do gry w play-offach, mimo że jeszcze nie kończymy tej fazy. Myślę, że motywacji im dzisiaj nie brakuje.
Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Uwaga! Otrzymujemy informację. Okazja, jak marzenie! Co to była za parada? Świetnie wyczekuje, interweniuje w idealnym momencie.
Ta sytuacja wydawała się niemożliwa do obrony, a jednak nadludzki refleks.
Piłka na środek pola karnego. No, nie najlepiej teraz w obronie. Musieliśmy na moment przerwać. Legia Warszawa zdobyła bramkę, a więc mamy 1-0. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Nieźle wygląda ta akcja. Próba z dystansu! Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Bez dośrodkowania tym razem.
Przechwytuje w idealnym momencie. Już nic się nie wydarzy.
Przerywają dobrze zapowiadający się atak.
Podanie górą za linię obrony. Może dogrywać do środka. I teraz dobrze się tu zachowali w defensywie. Zablokowali tę centrę. Strzał teraz. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Wrzutka w pole karne. Naprawdę, mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Piłka daleko od bramki. Tripić. Mamy sygnał, że na innym stadionie sędzia podyktował jedenastkę. Czy tak było?
Strasburg miał rzut karny. Bramka jednak nie padła. Może mieć żal do samego siebie. Usłyszy też pewnie od trenera kilka gorzkich słów. Słowem
Czy wykorzystają okazję? Świetnie zablokowany strzał. Bell. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Uwaga, składa się do strzału. Piłka w rękach bramkarza. Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Ma z kim rozegrać tę akcję. Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Uwaga, są opcje w środku.
Wciąż remis, ale chyba coraz lepiej czują się w ofensywie. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Gramy. Pierwsza połowa bez bramek. Co przyniesie drugie 45 minut. Teraz może być groźnie. Mogło to się różnie skończyć, ale tym razem mamy happy end. O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Pozyskanie zawodnika tej klasy i to za ułamek wartości rynkowej to wyjątkowa okazja.
Cierpliwie teraz wymieniają piłkę pod nosem przeciwnika. Ciekawe podanie lobem. Przejmują blisko bramki. Co z tego stworzą? O, uwaga, ta akcja ma potencjał. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Niesamowita interwencja! Fantastycznie wyciąga się i ratuje drużynę przed stratą gola. Dogrywa z rzutu rożnego w pole karne. Bramkarz był na miejscu, na linii strzału. Ładnie chwycił piłkę.
Strzał prosto w bramkarza, ale trzeba zauważyć, że to jest zasługa dobrego ustawienia, czytania gry.
Dobrze go tam wypuścił. Może im dać prowadzenie. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
Posyła piłkę pod bramkę. Nic z tego jednak nie będzie. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Uwaga, mamy zmianę wyników w meczu Strasburga.
To trzecie trafienie dla Crystal Palace. Prowadzą więc 3-2. Na zegarze 66. minuta.
Dziękujemy za tę informację. Doskonały odbiór w dobrym momencie. Wchodzimy w ostatnie 20 minut regulaminowego czasu gry. Prostopadłe zagranie piłki. Ależ parada! Wyciąga się jak struna. Nie pozwala piłce wpaść do siatki. Piłka na środek pola karnego. Bardzo słabe to wybicie piłki. Korner po rykoszecie. Zaraz się może zakotłować pod bramką. Celne, prostopadłe zagranie. Ależ to była bomba z bliska.
Pofrunęła obok bramki niestety. Tomku, wystarczy spojrzeć na statystyki. Obie drużyny oddają sporo strzałów w światło bramki i ten mecz naprawdę może się wszystkim podobać. Oby nam tylko teraz nie spadło tempo.
Otrzymałem informację, że nastąpiła zmiana wyników w meczu Fiorentiny.
Tak, to jest kolejny gol dla drużyny Fiorentiny. Daje im to prowadzenie 2-0. Mamy 78. minutę.
Bardzo dziękujemy. Nadal remis, ale to ich wyraźnie nie zadowala. Spróbują teraz przechylić wynik na swoją korzyść.
Na stadionie nikt już nie siedzi, emocje sięgają zenitu. Kibice wiedzą, że wystarczy jedna dobra akcja, żeby w samej końcówce przeważyć losy meczu na swoją korzyść.
Teraz ich kolej na rozgrywanie. Mamy doliczone 2 minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów.
O, uwaga, ta akcja ma potencjał. Chyba będzie gol! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Sędzia gwizdże po raz ostatni w tym spotkaniu. I ta kolejka kończy się dla nich pomyślnie. W barażach o fazę pucharową zagrają na pewno, a niewykluczony jest też bezpośredni awans.
Tak, presja nieco się zmniejszyła, ale nie mogą jeszcze spoczywać na laurach. Nadal istnieje szansa na miejsce w najlepszej ósemce na koniec fazy ligowej, więc jest o co walczyć.